W związku z trwającą kampanią wyborczą kandydaci na prezydenta odwiedzają polskie miejscowości, aby zapoznać jak największą liczbę ludzi ze swoim programem wyborczym. W piątek na godzinę 12 wyznaczono w Wolsztynie spotkanie z Jarosławem Kalinowskim.
Dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Oto fragment przysięgi prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W trakcie trwającej właśnie kampanii wyborczej nasze miasto odwiedził jeden z kandydatów, Jarosław Kalinowski. Spotkanie wyznaczono na piątek godzinę 12.
Czyli tak naprawdę no, Unia ma duże pieniądze, a my mamy doświadczenie.
Około 100 chętnych wysłuchania programu wyborczego kandydata Polskiego Stronnictwa Ludowego zebrało się na wolsztyńskim rynku.
Niestety smutne to jest doświadczenie. My będziemy tworzyć miejsca pracy u siebie, u nas w kraju, czy też tak jak dziś to się dzieje, że my, żeby w tej
Szybko rozeszły się gadżety towarzyszące tego typu spotkaniom. Dla wszystkich kandydatów na prezydenta minione tygodnie to czas intensywnej pracy. Starają się oni dotrzeć do jak największej liczby Polaków, aby przekonać ich do swoich idei, planów i obietnic.
organy państwowe używały najtrudniejsze problemy. Się tylko do jednego przykładu. Trzeba zatrzymać, drodzy pan, wziąć na to pieniądze, bo mówić, że edukacja jest ważna, najważniejsza, to za mało.
Każdy z nich chce w naszym kraju wiele zmienić, również Jarosław Kalinowski. Twierdzi on, iż NATO zapewniło nam bezpieczeństwo zewnętrzne.
Bo jeżeli, czy to my Polacy jesteśmy winni, że był 1 września 39?
Teraz trzeba zadbać o bezpieczeństwo wewnętrzne, ekonomiczne, socjalne i osobiste każdego obywatela, aby wszyscy mogli spokojnie i ufnie myśleć o przyszłości.
Stracili, ale to polski naród cały stracił i niezawidnie tych strat. Dlatego uważam, że
I podobnie jak inni kandydaci zaprasza 8 października do urn wyborczych, bo powszechny udział w wyborach umożliwi osiągnięcie oczekiwanego rezultatu.